Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. A to tym razem zrobiłem wspaniały obiad. Kluski śląskie z polędwiczką. A sos robiłem na bazie do sosów i zup, to co ro-, robiłem niedawno filmik. To link do filmu wstawię pod filmem. Jest wspaniały obiad i w smaku jest naprawdę coś dobrego. Przygotowałem kilogram ziemniaków, ugotowałem, wystudziłem. Teraz je zmielę. Po zmieleniu pozostawię, a następną rzeczą, którą będę robił, będę szykował obiad. Tu mam już zmielone ziemniaczki. Przygotowałem trzy małe cebulki młode. Są bardzo ostre. Przy krojeniu to już naprawdę było fantastycznie. Kroję teraz polędwiczkę w dość grube plastry. Przykryję folią i je rozklepię. Będę rozklepywał je po obu stronach, tak żeby były cienkie. Żeby podczas gotowania sosu to mięsko naprawdę zmiękło. Rozklepałem z jednej strony, teraz z drugiej strony. Przełożyłem, teraz posypuję pieprzem, posypię solą, przysypię cebulką, którą, którą pokroiłem w kosteczkę. I teraz po złożeniu tego całego talerza przykryję folią i pozostawię w lodówce na jedną godzinę, tak żeby ta cebulka przeszła do mięska. Dobry sposób na wychwycenie smaku i aromatu w mięsie. Teraz wysypię resztę cebulki i przykryję folią. Wysypuję resztę cebulki, rozłożę, przykryję folią i do lodówki. Szykując ten obiad, nie sądziłem, że on wyjdzie aż, tak, aż taki dobry. Przepis warty wypróbowania. Tego jeszcze nie robiłem z tego względu, bo pierwszy raz robiłem sos na tej bazie, który robiłem filmik z dwa tygodnie temu. Jest bardzo pomocny. Na patelnię wylałem troszeczkę oleju i teraz będę smażył polędwiczkę z obydwu stron.
To mięsko wychwyciło ten smak i aromat z cebuli. Dosypuję jeszcze tej cebulki. I tak wszystką cebulkę użyję do tego sosu i tak. Obracam mięsko i za chwilę będę smażył drugie. Przygotowałem sobie na drugiej patelni właśnie tę tą bazę do sosów. I jak zauważycie, nie będę dawał żadnych przypraw, z tego względu, bo jak robiłem tą bazę, to tam miałem i pietruszkę, seler, yy, porę, liście laurowe, ziele angielskie i wszystko zblendowałem. Także wszystkie, wszystkie przyprawy są w środku. Doleję trochę wody, żeby to rozrzedzić. I jedyną przyprawą, którą dam, to będzie jedna kostka rosołowa do tego sosu. Na koniec będzie można, ja przygotowałem sos grzybowy z jednej torebki, ale będzie można, można zrobić w ten sposób, żeby go zredukować, troszeczkę wody i z łyżkę mąki, tak żeby jego przygęsić pod, podczas gotowania. A to już jest kwestia wyboru dla Was. Wykładam następną porcję mięsa, smażę, obracam. Mięsko mam usmażone, tu już jak widać ten sosik mi się gotuje. Przekładam wszystko do tego sosu, wszystkie mięso razem z cebulką. I pod przykryciem na małym ogniu będzie się gotować, będzie, będzie dochodzić do siebie. Zapach się ładnie rozchodzi, bardzo ładnie pachnie, właśnie z tej bazy do sosów. I tu przygotowałem sobie dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody i jedną torebkę tego sosu grzybowego.
Ale jeszcze go nie dolewam, dopóki nie będę miał w garnku pierwszych klusek śląskich. Przez ten czas jeszcze będzie, będzie się gotować mięsko w sosie. Przestawiłem sos na najmniejszy gaz i wstawiam wodę do, na kluski śląskie. Dosypuję do wody jedną łyżkę soli. Przykrywam i czekam, aż się zagotuje. Przez ten czas będę robił kluski śląskie. Mam te zmielone ziemniaki, podzielę to w misce na cztery równe części. Jedną część wyciągam na wierzch i to puste miejsce uzupełnię mąką ziemniaczaną. To jest najbardziej prawidłowa receptura na kluski śląskie. Jedna czwarta mąki ziemniaczanej idzie do klusek śląskich. Dodaję jedno jajko i za chwilę to wszystko wymieszam. Wyrabiając to kluski śląskie, nie użyłem nic, żadnej pszennej mąki, tylko cały czas mąkę ziemniaczaną. Jak widać, żona mi pomaga. Teraz podzielę to na cztery części i z każdej części zrobię jeszcze następne cztery. Czyli wyszło mi szesnaście klusek śląskich. Teraz po podzieleniu zaokrąglam, przypłaszczam i robię palce lekką dziurkę.
I oto w ten, w ten łatwy sposób można zrobić kluski śląskie. Obiad wyszedł naprawdę wyśmienity, wierzcie mi. Wypróbujcie ten przepis. Podzielcie się w komentarzach później, jak zrobicie, czy Wam naprawdę smakowało tak, jak mnie smakowało. Mięsko się dogotowało, więc zalewam to sosem. Zamieszam, przykryję i jeszcze będzie się gotować około pięciu minut i będzie gotowe. A tu w międzyczasie już będę miał kluski śląskie. Do gotującej się wody rzucam kluski śląskie. osiem sztuk, połowę z tego. I pierwsze co muszę zrobić, tylko ruszyć łyżką tak, żeby one czasem nie przywarły do garnka. A całą resztę już zostawiam w wodzie. Po wypłynięciu jeszcze gotuję trzy minuty i mam gotowe. Obiad bajeczny, wspaniały, wszyscy zadowoleni. Mam tylko nadzieję, że wypróbujecie ten przepis i spróbujecie, że on naprawdę jest smaczny. A naprawdę dużo pomógł, pomogła ta baza, którą robiłem do sosów i zup. Ja to oczywiście pomroziłem. Wstawiłem ostatnie i już mogę sobie nakładać na talerz sos z kluskami. Podaj mięsko na wierzch, oblej obficie sosem kluski śląskie i życzę smacznego. Jeżeli film Wam się podobał, proszę lajkuj, komentuj, udostępnij znajomym. Zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.